Siemano ludziska w 52 odcinku z GTA San Andreas i tym samym też w pierwszym odcinku bonusowym z tej serii. W tym odcinku będziemy zajmować się dwoma triatlonami, które są dostępne w tej grze. Dwoma, no i właściwie jedynymi triatlonami, które są tutaj dostępne. Wbiłem sobie już właśnie tutaj na górę tego dachu, specjalnie żeby w szybki sposób dostać się do pierwszego triatlonu. A będzie on, już wam pokazuję gdzie. Gdzieś na tych terenach tam plaży. Nie wiem konkretnie, w którym miejscu on będzie, ale jakoś tam, gdzie zaznaczyłem. Na pewno znajdziemy, jak już tam dolecimy do tego miejsca. Kurde, i znowu nie słyszę kompletnie siebie w tej hydrze. Ta hydra jest tak głośna dla mnie. U was na materiale tego nie da się tak odczuć, bo oczywiście mam tutaj zaimplementowane automatyczne wyciszanie dźwięku w grze, kiedy ja gadam. To wy aż tego tak głośno nie słyszycie, ale w moim przypadku ja ledwo co sam siebie właśnie słyszałem, ale okej, już to mamy za sobą. I gdzie tutaj może być ten punkt startu? Tam jakiś helikopter widzę. Tutaj ci ludzie sobie pływają, no ale nie widzę za bardzo punktu startu. Bardzo możliwe, że ten punkt startu znajduje się tutaj, aczkolwiek musimy być o odpowiedniej porze albo odpowiedniego dnia. Teraz w grze mamy piątek, więc wiecie co? Ja sobie sprawdzę to teraz na necie na szybkości, tak żeby nie przedłużać. No i zaraz o wszystkim wam powiem. Dobra, wszystko już wiem. Więc sprawa wygląda tak, że musimy sobie poczekać do soboty. Triatlony są dostępne właśnie tylko w soboty i w niedzielę. Są one dostępne 24 godziny na dobę, także po prostu się muszę przespać, tak żeby mieć właśnie sobotę. Tutaj w grze zapiszmy sobie tutaj, jeszcze raz zapiszmy. No i spoko, teraz mamy sobotę pierwszą w nocy, więc triatlon powinien być dla nas już dostępny. Nie sprawdziłem co prawda konkretnej... O, nie sprawdziłem konkretnej lokalizacji, ale nieważne, bo i tak go już widzę z daleka. W sensie widzę ten punkt właśnie rozpoczęcia, także nie będzie problemu. Jeśli chodzi o pierwszy triatlon, on też nie należy do jakichś bardzo długich, natomiast ten drugi triatlon będzie już, no myślę, przynajmniej dwa razy dłuższy. Tak mi się przynajmniej wydaje po mapce triatlonu, którą widziałem przypadkiem, szukając informacji na jego temat. Jeśli chodzi jeszcze o takie, powiedzmy, no cheaty nawet można to nazwać cheatami. Tutaj możemy na przykład sobie przylecieć jetpackiem No i zostaje ten jetpack zaraz obok startu triatlonu. Kiedy ten triatlon się rozpocznie, możemy sobie na tego jetpacka właśnie wsiąść z powrotem i po prostu przelatywać przez te punkty przy użyciu jetpacka. Także w ten sposób można sobie naprawdę bardzo mocno ułatwić to zadanie. Druga kwestia, kiedy już dopłyniemy do brzegu, tam będą na nas czekały rowerki. I jeśli chodzi o te rowery, też możemy po prostu wrzucić je wszystkie do wody, wsiąść sobie na ostatni z nich i w ten sposób właśnie nasi przeciwnicy nie będą w stanie kontynuować tego wyścigu, co oznacza tyle, że będziemy mieli dużo łatwiejszą sytuację, jeśli chodzi o zdobycie pierwszego miejsca. Raczej wtedy już nie będzie żadnego problemu, no bo skoro oni nie będą mieli jak go kontynuować, no to oczywistym faktem jest, że przecież nie ukończą tego wyścigu. Tutaj jeśli chodzi właśnie o pływanie, to nie musicie się przejmować tym, że jesteście ostatni. Ja pamiętam, że jak kiedyś robiłem ten triatlon, to dokładnie tak samo to wyglądało, że byłem ostatni w pływaniu, a potem po prostu tutaj nadrabiałem to wszystko tak, że też na spokojnie teraz jak już tym za bardzo nie będę przejmował. Ale co istotne, to przy triatlonie bardzo warto mieć nieskończony sprint. Tutaj wam się ta umiejętność przyda, także misja włamywacza powiedziałbym, że jest nawet wymagana do tego, żeby ukończyć ten triatlon na pierwszym miejscu. Oczywiście na pewno jest taka opcja, by bez nieskończonego sprintu też to ukończyć. No nawet jestem pewny, że jest taka opcja, ale po prostu w ten sposób będziecie mieli trudniejsze zadanie. Więc jak macie nieskończony sprint, to triatlony nie powinny stanowić wielkiego wyzwania. Ale widzę, że całkiem nieźle też się ich trzymam. Ja co prawda cały czas spamuję właśnie klawisz shiftu, także troszkę szybciej dzięki temu się poruszałem w tej wodzie. Mam nadzieję, że jakoś bardzo wam to nie przeszkadzało. Nie wiem, dlaczego akurat wzięliśmy tamten rower. Czemu nie mogłem sobie wybrać jakiegoś, który był tam, wiecie, bliżej. Może mogłem, tylko po prostu gra mi zaznaczyła jeden z nich. No nieistotne, w każdym razie drugie miejsce jest nasze. Jedyny mankament triatlonów to oczywiście fakt, że nie mamy możliwości posłuchania muzyczki. Tutaj akurat to może być lekko wkurzające i powiedzcie wy mi, dlaczego ja nie mam... Aha, już wiem dlaczego. Bo przecież w poprzedniej misji, czyli w ostatniej misji w grze, mój Tec 9 został zastąpiony Uzikiem i dlatego teraz mam niby tak mało amunicji do niego. Oczywiście, jako że mam nieskończoność amunicji, to ta wartość, która jest wyświetlana, nie ma dla nas znaczenia, ale szkoda, że akurat moja broń tak się zamieniła. Bo jeśli chodzi o te teki, no to przynajmniej miałem właśnie możliwość korzystania z dwóch naraz. Jeśli chodzi o moje umiejętności strzelania z Uzika, nie są one aż tak zaawansowane. Dobra, jak tam sytuacja z tyłu wygląda? No, powiedzmy, że jest luźno.
Tego typa już też przegoniliśmy. I wydaje mi się, że całkiem w niedługim czasie ten wyścig się będzie kończył już. Chociaż może się mi coś tutaj myli. Nie, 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 dobra, nieważne. Jeszcze kawałeczek będziemy musieli na tym rowerku przelecieć, przejechać właściwie. No i oczywiście no, triatlon składa się z trzech różnych jakby to powiedzieć, z trzech różnych konkurencji powiedzmy, z braku lepszego sformułowania na dany moment. Najpierw musimy właśnie oczywiście pływać, potem jeździć na rowerze, a na końcu wszystko zakończy się naszym biegiem. Więc tutaj żadne samochody, motory itp. Itd. Nie będą wchodzić w grę. A to chyba raczej oczywiste, kto się interesuje triatlonami, to raczej wiedział o tym. Triatlony też są dostępne w GTA 5, więc tym bardziej myślę, że tutaj ta konkurencja jest wszystkim znana. Dobra, trochę mnie już <laughs> ręka boli, powiem wam szczerze. Ja chyba sobie zacznę używać prawej ręki. Tylko że jak używam prawej ręki, to trochę mocniej może być słychać teraz klawiaturę. No dobra, mniejsza. Będę jakoś korzystał jeszcze z lewej, bo i tak wiem, że ten wyścig za chwileczkę się będzie kończył w niedługim czasie, więc dam radę. A przed drugim wyścigiem na pewno sobie odpocznę, więc na luzie nie ma co się stresować. I czy tutaj przypadkiem się to już nie będzie kończyło? A nie, jeszcze jednak dalej lecimy. No dobra. Jakoś tak się mi wydaje, że właśnie za chwilę będziemy... O, dokładnie, dokładnie. Tutaj mamy koniec. No i spoko. Z rowerku musieliśmy zejść. Właściwie, no dobra, w sumie tak, no musieliśmy zejść. Wydaje mi się też, że można to trochę zcheatować i po prostu wjeżdżać sobie tutaj na rowerze, wysiadać z niego tylko przy tych punktach, tak żeby dało się zebrać. No i w ten sposób sobie też można ułatwić sprawę, ale bez przesady, nie mam zamiaru czegoś takiego robić. Kurde, no, a dobra, jednak ktoś tam biegnie. Chciałem powiedzieć, że w ogóle ich nie widać, ale biegną, biegną. No mimo wszystko właśnie, jak mam ten nieskończony sprint, to naprawdę bardzo trudno będzie tutaj przeciwnikom mnie pokonać. Powiedziałbym, że raczej nie mają już żadnych szans. O, i widzicie jeszcze właśnie, tłuszczyk mi może spaść. Podczas tego triatlon też jest fajną sprawą, bo troszkę Karol był otyły. Na cutscenkach przede wszystkim to było widać, że jego tyłek jest <laughs> pokaźnych rozmiarów. Porównałbym go nawet z Big Smoke'iem. Nie, no dobra. Bez przesady aż tak to nie, ale jednak troszkę ulani byliśmy. Czekajcie, ja sobie tak troszkę podbiegnę tędy na skróciki. I czy mogę zrobić skrót? No, powiedzmy. Dobrze nas gra nie karze właśnie za takie bieganie na skróty. Nikt się tam nie połapie zresztą i tak, bo nikt nas nie widzi. Za daleko są od nas. Więc nie ma co. No i oczywiście dobiegniemy sobie do tego masztu radiowego i w tym momencie się skończy ten triatlon. Także no, dużo nam tego nie zostało, ale drugi triatlon to jest praktycznie No połowę San Andreas będzie trzeba okrążyć. Znaczy nie okrążyć, tylko po prostu przebyć, o. Troszkę pływania będzie, potem oczywiście dłuższa jazda na rowerze, no i jeszcze bieg, który też do krótkich nie będzie należał. Także drugi triatlon naprawdę może nam troszkę napsuć krwi. W szczególności mojej lewej ręce. A ty co tak spowolniłeś, kogucie? Widzieliście, na chwilę się zatrzymał. O, on tak troszkę spowalnia chyba już. A o kurde, dobra, tutaj oni biegną. Ja myślałem, ten typ właśnie, ten kogut był pierwszym. <laughs> Pierwszym za mną, ale jednak nie. Dobra, dobrze się kapłem, bo tak już się chciałem zatrzymać, nawet tylko trochę poobserwować. Ale nie ma co. Super, no już na miejscu jesteśmy i wydaje mi się, że to będzie koniec. Dokładnie tak. Także GG, 7 minutek i 12 sekund albo 13 sekund. 10 tysięcy przy okazji też zarobiliśmy. Fajna nagroda, ale oczywiście zupełnie niepotrzebna dla nas. Widzę, że cała reszta się zdespawnowała, nikogo już tutaj nie ma. No cóż, drugi triatlon rozpocząć możemy w tym miejscu tutaj. Także widzimy się tam na miejscu.
Flipping your feelings from glad to sad, but you're not getting a thing.
Jak zawsze efektywnie. Dolecieliśmy sobie tutaj. Wow, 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 wow. Ostrożnie. Żebyśmy jeszcze my nie wylecieli w powietrze. No dobra. Rozpoczynamy kolejny triatlon. Zdaje się, że to jest taka sama nazwa tego triatlonu co poprzednim razem. Także bez znaczenia i tak. Lekko dałem sobie odpocząć oczywiście, jeśli chodzi o mój palec, który muszę wciskać Shift. Oraz o drugi palec, którym wciskałem potem cały czas W, żeby w miarę szybko właśnie na tym rowerku pedałować. No ale zobaczymy. Myślę, że tyle mi wystarczy odpoczynku. W ogóle czemu w koszulce tutaj to robimy? Czemu też nie możemy sobie właśnie ściągnąć tej koszulki? Jako że nam gra zmienia spodnie na te krótkie, no to też w sumie mogłaby nas tutaj zmusić do tego, żeby zdjąć koszulkę. Czapkę właściwie też. Ja o tym wcześniej nie pomyślałem, ale gra mogłaby o tym pomyśleć. Niemniej jednak, o, przykro mi kolego. Nie wiem, czy widzieliście tego gościa po prawej, ale się zaklinował tam na tym murku. Pewnie i tak w późniejszym czasie, jak już ten wyścig progresuje, to pewnie się odblokuje gościa, ale na razie niech sobie tam zostanie w tyle. I tutaj tego pływania chyba jest już więcej, ludziska, więcej. Poprzedni triatlon 7 minut i 12 sekund mi zajął. Zobaczymy, ile ten wyjdzie. Mówię na początku odcinka, że około 2 razy dłuższy on jest, ale wydaje mi się nawet jednak, że jest on jeszcze dłuższy niż 2 razy.
Ale zobaczymy, jaki czas będziemy mieć na samym końcu. A ty co, gościu, znowu? Kolejny utknął gdzieś tam na mieliźnie. No nic, ponownie lepiej dla mnie. Czekajcie, wpłyńmy sobie w ten sposób. Tak boczkiem. Dobra. Jak najbardziej trzeba optymalnie właśnie tą trasę brać. Tak, żeby wiecie, łatwiej było zaliczyć ten wyścig. Oni takie głupie, głupie kółka robią, zamiast sobie płynąć tak jak ja to robię. Zawsze wiecie, możemy zaoszczędzić w ten sposób właśnie kilka sekund, co najmniej. Znowu tłuszczyk spadł, też dobra opcja. Wydaje mi się, że ten tłuszcz wpływa na naszą prędkość maksymalną, którą możemy uzyskać, także dobrze, że ten tłuszcz nam spada. Nawet w sumie nie wydaje mi się, tylko jestem pewien, że tak jest, bo niektóre misje w tej grze mają znaczenie, jeśli chodzi o to, czy jesteśmy chudzi, czy też nie. Dobra, i wygląda na to, że tutaj właśnie triatlon się będzie kończył, znaczy ten pierwszy etap oczywiście tego triatlonu. Będą mieli lekki head start przede mną, ale na luzie dogonimy ich jeszcze. Jak widać, zbyt szybko oni nie biegają, albo takie złudzenie. Ale nie, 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 oni już się tam gubią. Co za głupia sztuczna inteligencja. Czemu mój... Co jest? Czemu te rowerki tak wyglądają? No wchodź, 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 kolego. Lecimy, dobra. Znowu ten pan kogucik tam był. O kurde, no tutaj nie powiem, bo troszkę mnie zostawił ten chłop w przodzie. Ale o, wy nie potraficie pod górkę wjeżdżać tak jak ja. No to na luzie. Zobaczcie, już mamy drugie miejsce. No i tylko tutaj, żeby w nic nie uderzyć. O kurde, ten z tyłu to też nieźle. Nieźle daje czadu. Dobra. Nie lubię tych terenów tutaj, bo łatwo jest wpaść do wody. Pamiętam w jednym odcinku, jak miałem tutaj wyścig, który zabraliśmy <laughs> od Cezara. Ścigaliśmy się wtedy z Wuzim. To tutaj zacząłem mówić, że taki prosty jest to wyścig, a potem wpadłem pod sam koniec do wody. To był głupi fail, ale raczej nie tym razem. Tym razem się on nie powtórzy i dobrze. Z racji tego, że oczywiście to, co teraz robię, jest dłuższe niż tamten wyścig. Dobra, nie no, w tym momencie to już naprawdę sporą przewagę mam. Ale też mocno zaczyna mnie palec boleć, także szybko zmieńmy go sobie na inny. Tamtemu dajmy odpocząć. Chociaż tak teraz myślę, to chyba nie tyle palec mnie boli, co ogólnie cała ręka, nadgarstek od tego klikania. No dalej, dalej, CJ Q szybciej. Dobra. Nie, jak na razie idzie spoko.
Tędy sobie przelećmy. No, no, szybko, szybko, szybko. Świetnie. Bardzo dużą przewagę sobie tutaj narobimy. Tylko właśnie nie wiem, czy przypadkiem przeciwnicy nie będą się nas teleportować. Ale chyba tak to nie działa tutaj, więc fajnie. Nie, nawet na pewno tak to nie działa, bo gdyby tak to działało, to nawet gdybyśmy się pozbyli ich rowerków, to i tak oni by się mogli wtedy zrespić na nich. A przecież czegoś takiego nie robią, tak, że rzeczywiście tutaj chyba nie ma mowy o jakichś oszustwach. Więc raczej jesteśmy bezpieczni. I widzę, że wracamy w tym momencie do San Fierro. Nie wiem tylko, czy przy obrzeżach się będziemy poruszać, czy też może w środku miasta. Mam nadzieję, że przy obrzeżach i że jak najszybciej opuścimy miasto. Wiem, gdzie się będzie ten triatlon kończył i wiem, że to będą tereny Las Venturas. Dlatego wolałbym zbytnio nie wjeżdżać do San Fierro, bo wiecie, niepotrzebnie tylko bym czas na to tracił. No i oczywiście triatlon też byłby z tego powodu dłuższy. Tak sobie teraz myślę, że właściwie ten triatlon mogłem ogarnąć jeszcze wcześniej, przed zakończeniem tej serii, ale stwierdziłem potem, że jednak zostaję sobie to na później, skoro to nie jest wymagane do 100%. Ale jak najbardziej nie stoi nic na przeszkodzie, by zrobić to wcześniej. Właściwie tak samo te unikalne skoki, nimi też się mogłem zająć wcześniej, ale ponownie to samo stwierdziłem, czyli nie jest to wymagane do 100%, więc zrobię to później. I właściwie mogłem tak już zrobić ze wszystkim, na przykład z tymi dziewczynami, mogłem je też <laughs> mogłem je też ogarniać już po zakończeniu serii. Tak samo w sumie ta misja złodzieja też mogłem to zrobić później, chociaż nie, bo nagroda jest zbyt fajna, czyli oczywiście nieskończony sprint. Więc to akurat dobrze zrobiłem szybciej. No ale są takie rzeczy, które mogłem robić w odcinkach bonusowych, a zajmowałem się tym niepotrzebnie wcześniej już. No nieważne, nie ma czego żałować tak czy inaczej. Prędzej czy później byśmy to musieli wszystko zrobić, więc czy to ważne, czy odcinek nazywać się odcinkiem bonusowym, czy też normalnym, raczej nie ma to zbytnio znaczenia. Przynajmniej dla mnie większego nie ma, więc myślę, że i dla was nie ma. I spoko, widzę, że właśnie takimi obrzeżami San Fierro się poruszaliśmy, także tyle dobrze, że nie musieliśmy wjeżdżać do tego miasta. Teraz prawdopodobnie właśnie będziemy przez ten most ruszać. Wtedy dam radę? Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Typu za mną nie widać. Też dobrze to rokuje. Nie chciałbym tego triatlonu spieprzyć, bo szczerze mówiąc zbyt długi on jest na to, by go powtarzać ponownie.
Tak patrzę i... Nie no, zdecydowanie nikogo nie widzę. No cóż, to jesteśmy raczej bezpieczni, ale i tak nie spoczywajmy na laurach, tylko nawalajmy w ten klawisz. Im szybciej skończymy, tym lepiej. No i oczywiście też im większa przewaga, tym lepiej, bo kto wie, co się może wydarzyć po drodze. Fajnie, że akurat żadne samochody się nie respią, to jest też takie dosyć mocne ułatwienie dla nas. Z drugiej strony to chyba też jest jeszcze większe ułatwienie dla NPC-ów w grze, którzy znając życie pewnie by uderzali w te samochody. Albo w pieszych. Także raczej tutaj gra nie miała na celu nas chronić, tylko właśnie ich. Dobra. Ja sobie muszę coś ludziska łyknąć, bo tak strasznie dużo zauważyłem, że mówię teraz. W ogóle nie robię sobie jakichś przerw, tylko gadam, gadam, gadam. Więc dajcie mi proszę sekundkę. Dobra. Łyk wody zawsze na propsie. Przydaje się oczywiście podczas serii Zagrajmy Wy. W sumie no każdemu youtuberowi się to przydaje raczej, który gada, gada, gada. To jest zupełnie normalne, że trzeba się napić, nawodnić. Bo oczywiście szybko zaschnie w gardle komuś, kto cały czas jakiś monolog prowadzi. Widzicie, tutaj miałem farta. Ale akurat tak dałbym radę w miarę normalnie wjechać, czyli dużo czasu bym nie stracił, ale mimo wszystko dobrze, że wyratowałem sytuację. Jako tako. Zobaczmy w ogóle mapkę. Okej, czyli prawdopodobnie tutaj będziemy się teraz poruszać. Ula la la la. No jeszcze trochę czasu nam to zajmie, na pewno. Masakra, serio. Ja myślałem, że to będzie 2 razy dłuższe, ale wszystko wskazuje na to, że może to być nawet 3 razy dłuższe niż ten pierwszy triatlon, także tu mnie gra zaskoczyła. No ale nic, no nic. Przynajmniej odcinek będzie dla was dłuższy. Spodziewałem się, że ten odcinek zamknę w mniej niż pół godziny. A tutaj niespodzianka, ale nieistotne. Na pewno odcinek kolejny będzie odcinkiem dłuższym, bo tam będziemy mieli do zrobienia 70 unikalnych skoków. Co prawda podczas tej serii 3 skoki już mam zaliczone, ale też wam właśnie pokażę takie przebitki, kiedy te skoki zaliczyłem. Ej, kurde, są strasznie blisko mnie. Dobra, jednak dają radę, chłopi. Dają oni radę, więc tutaj bez gadania szybko tutaj pedałujmy dalej. Dobra. Okej, na razie nie widać ich, ale oczywiście są blisko. O czym mogliśmy się przekonać.
Dobra. I w ogóle samochody zaczęły się respić. Co prawda w małych ilościach, ale jednak. Jakieś tam samochody się pojawiły. Może oskryptowane one były. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia i nie mam zamiaru przechodzić tego ponownie, tylko po to, by się przekonać. Aż tak mnie to nie interesuje. Jeśli kogoś z was to interesuje, to możecie sprawdzić i dać mi znać. Będę wdzięczny. Wdzięczny, dźwięczny. Dobrze. W ogóle te triatlony w grze są organizowane niby przez Cluckin' Bell, dlatego też tam, wiecie, ten kurczak sobie gania razem z nami, ale ten kurczak to takie niezbyt dobre wyzwanie, bo on chyba poprzedni triatlon był na ostatnim miejscu. Nie wiem, w tym triatlonie nie mam pojęcia, jak sobie radzi, bo widziałem go tylko na samym początku, a skoro widziałem go tylko na samym początku, to chyba też niezbyt dobrze sobie radzi. Ale nic, nic. Dobra, kurde, jak daleko jeszcze będziemy musieli na tym rowerze jechać? Szczerze, już bym chciał sobie pobiegać, bo przynajmniej paluch by mi odpoczął. Ale jak na razie nie zapowiada się na to. Z drugiej strony, skoro i tak kończymy w Las Venturas, to może i tak lepiej, że jeszcze jeździmy na tym rowerze, bo oczywiście większy dystans byśmy musieli potem przebiec. Dużo szybciej jest przecież poruszać się na rowerku. Dobra, teraz prostka, więc naparzamy w klawisz. Pięknie, ale już się chyba CJ, no taka prędkość to jest chyba prędkość maksymalna i jak nawalamy już klawisz, to i tak CJ nie chce wtedy szybciej jeździć. No i nie ma się co dziwić. I tak jak na rower to naprawdę bardzo szybka prędkość. To jest chyba rower górski, no nie? Jeśli się nie mylę, to tak. To jest rower górski, a te rowery górskie są naprawdę szybkie. BMX-em takich prędkości byśmy raczej nie osiągnęli. Ale na tym rowerku jak najbardziej. Dobra, jesteśmy już prawie w centrum miasta. Także tutaj no podejrzewam, że za chwileczkę będziemy musieli wysiadać. Zdaje się, lotnisko tu jest nawet obok. Prawda? No tak, tutaj jest lotnisko przed nami. Tłuszczyk znowu spadł. Dobrze, dobrze, CJ kurza wyrobiłeś na tym zakręcie, bo nie chciałem hamować. Świetnie. No i czy za chwilę zobaczymy ludzi, którzy tutaj gdzieś będą stali sobie jako wyznacznik tego, że musimy zejść? O, dokładnie. Dokładnie tak. Dobra, mogłem co prawda jeszcze troszkę sobie podbiec, znaczy podjechać, ale nie byłem pewien, gdzie ten punkt następny się będzie znajdować, także wolę nie ryzykować. Dobra, przyjechali oni też. Kurde, no mówię, tutaj całkiem nieźle oni sobie radzą. Muszę nawalać właśnie w ten shift, żeby jak najszybciej biec. Nie ma co ryzykować nawet.
Podejrzewam, że wyścig się skończy na końcu tej autostrady. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie. 13 minut 22 sekundy. Kurde, no to może jednak dwa razy dłuższą będzie? Tak podejrzewałem początkowo. No nieważne. Zobaczymy na sam koniec. Nasza piękna mieścinka. Hotelek, który kupiliśmy. Tutaj znowu Casino Caligula, na które napadliśmy. Ach, te wspomnienia z GTA SA. Naprawdę fajnie się ogrywam GTA San Andreas na 100%. Zresztą w sumie tak samo Vice City mi się fajnie ogrywało i trójeczkę. Ogólnie lubię sobie maksować gry, ale GTA sprawia mi taką dosyć sporą frajdę, kiedy sobie maksuję. Ej, w ogóle ich nie widać, chyba że oni nie są, wiecie, zespawnowani na takiej odległości. Wiecie, że odległość rysowania w sensie jest niewystarczająca, żeby oni się pojawili. Bo wątpię, żeby aż tacy wolni byli, ale zobaczcie, rzeczywiście tu już jest koniec, czyli jednak dwukrotnie dłuższy był to triatlon. Myślałem, że jednak będzie on jeszcze dłuższy, ale na szczęście nie. To pływanie było troszkę dłuższe niż przy pierwszym triatlonie, ale bieg jest praktycznie 1 do 1 ten sam. No i rowerek oczywiście był dużo dłuższy. Dobra. Mamy to ludziska, 20 tysięcy zarobione nawet w nagrodę. Także fajnie. Fajnie, fajnie, ale co najważniejsze oczywiście dwa triatlony ogarnięte. O! Zobaczcie, jednak mam dwa te Uziki. Myślałem, że nie mam wymaksowanej tej umiejętności. No cóż, nieważne. Skoro mam dwa Uziki, to też spoko. Mogę sobie z nimi chodzić w takim wypadku. Wiecie, co teraz jeszcze zrobię? Podjadę sobie na szybkości. Na szybkości. Tutaj. Czyli oczywiście do Torino. Z tego względu, że tam się respi minigun u Torino. I teraz tak, jeden z widzów właśnie już mi o tym minigunie pisał dawno, dawno temu. Ja o tym jak najbardziej wiedziałem. Ale też ostatnio ktoś inny z widzów mi też pisał właśnie o tym minigunie, że stamtąd mogę sobie wziąć. Ale zapisał też, że trzeba za niego zapłacić chyba 50 tysięcy, jak się nie mylę. Niemniej jednak mi się coś kojarzy, że tutaj się nie płaciło za niego nic, że on był po prostu do wzięcia za darmo, ale oczywiście mogę się tutaj mylić w tym aspekcie i prawdopodobnie się mylę, bo raczej ten widz by nie pisał po prostu takich rzeczy, kiedy sam by tego nie sprawdził wcześniej. Więc myślę, że po prostu tutaj moja pamięć nie działa zbyt dobrze i wyleciało mi to z głowy, że to jest, że trzeba zapłacić za tego miniguna. Ale czy trzeba zapłacić, czy nie trzeba płacić, nie ma to żadnego znaczenia przy naszych funduszach. Pojedziemy sobie tam, bo jest to właściwie taka jedna z prostszych miejscówek ze spawnem miniguna, więc chcę sobie go już zabrać po to, by go wykorzystać za dwa odcinki podczas przejmowania terenów. No jako że mamy nieskończoność amunicji, no to wystarczy, że jeden raz taki minigun zdobędziemy, no już na zawsze on pozostanie w naszym ekwipunku. Oczywiście na zawsze, dopóki nie zamienimy tej kategorii broni na jakąś inną. Minigun chyba jest połączony z rakietnicą. Jeżeli dobrze pamiętam, także jeżeli byśmy podnieśli rakietnicę, to oczywiście wtedy minigun zostałby zastąpiony i zniknął z naszego ekwipunku. Ale jeśli chodzi o amunicję, no to będziemy mogli sobie strzelać, strzelać i strzelać. Co oczywiście ułatwi nam mocno przejmowanie terenów. Dobra. Tutaj ten minigun powinien być, ale nie ma. Wait, what? Ej, dziwna sprawa. Jestem prawie pewien, że właśnie ten minigun powinien się respić w tym miejscu. A może on się respi dopiero po tym, jak na przykład przejmiemy wszystkie tereny? A, dobra, nieważne. Jednak są tutaj te bronie. I zobaczcie, jednak są one darmowe. Tak myślałem. Nie trzeba nic płacić za rakietnicę, nie trzeba nic płacić za miniguna. Czyli tutaj prawdopodobnie widz się pomylił, więc moja pamięć, jak widać, jest nie do... O! Ej, widzieliście to? Patrzcie. Strzelajmy sobie do końca. Nie ma nawet tej animacji przeładowania. Zawsze zastanawiałem się wcześniej nad tym, jak ta animacja przeładowania wygląda, bo nie mogłem sobie przypomnieć. No i widzę, że jej po prostu nie ma. <laughs> Ciekawe. Aj, to będzie naprawdę taki kozak, przejmowanie tych terenów. Już się właściwie tego nie mogę doczekać. Ale spoko. Czyli jednak za darmo możemy sobie stąd bronię pozyskać, tylko że potem musimy czekać oczywiście, aż one się zrespią ponownie, co może być troszkę uciążliwe, więc polecam zawsze osiągnąć te 100% gry, żeby się zaopatrzyć w którąś z tych broni i mieć ją już na zawsze w eku. Spoko. Dobra ludziska, to tutaj sobie skończymy. Przyszły odcinek będzie z unikalnych skoków. Zatem na ten moment żegnam się z wami. Dzięki za uwagę. Jeśli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję. No i do usłyszenia właśnie kolejnym razem. Cześć!